Luxpaw, wiodący producent ogrodzeń, poszukuje pracowników na stanowiska spawaczy, montażystów ogrodzeń, operatorów maszyn do obróbki metalu, lakierników proszkowych, operatorów CNC. CV prosimy składać w formie elektronicznej na adres e-mail morzywu@luxpaw.com.pl.
Startujemy z Ogródka Jordanowskiego. Wystartuje za chwileczkę 25. Zimowy Marsz na 25 km. Mnóstwo uczestników. Startujemy rzeczywiście z dużą gromadą osób, które zapisały się do nas z różnych zakątków Polski, głównie z województwa świętokrzyskiego i z województw ościennych, ale mamy też przedstawicieli tutaj z okolic Krakowa, Wieliczki, Warszawy, także rzeczywiście duże, duże zainteresowanie. Blisko 300 osób na liście. Będziemy wędrować trasą wytyczoną tutaj przez nas, przez organizatorów, przez Zbyszka Gądka. Będzie ona wiodła lasami w kierunku na Wąsosz, później przez miejscowość Niebo, gdzie napalimy ognisko dla uczestników. Będą oni później po ognisku wędrowali sobie w kierunku Brodów i przez Zaborcze, Modliszewice, Proćwin dotrą do Kornicy, gdzie zorganizowaliśmy metę wydarzenia. Na mecie każdy z uczestników otrzyma medal i oczywiście dyplom ze swoim imieniem i nazwiskiem, a także pamiątkową koszulkę z uwagi na ten drobny jubileusz, 25 lat spacerowania tutaj na zimowych marszach w okolicach Końskich.